W dniu dzisiejszym doszły do mnie takie informacje, że przez weekend mieliśmy na terenie powiatu 3 przypadki pozytywne. Jak ustaliliśmy dziś rano na sztabie, który zorganizowałem, okazało się, że do szpitala w Nowym Mieście nad Pilicą trafiła pacjentka, która została zbadana i wyszedł u niej wynik pozytywny. W dniu dzisiejszym również dokonamy wymazów w Domu Pomocy Społecznej w Nowym Mieście nad Pilicą, bo jednej z opiekunek u męża potwierdzono wynik dodatni. Nasze szpitale są przygotowane do wstępnej analizy, do sprawdzenia pacjenta, natomiast później wszystko zależy od szpitali zakaźnych. Obecnie kontrolujemy sytuację, zamawiamy dodatkowe środki do zabezpieczenia, kombinezony, maseczki. W dniu dzisiejszym również złożyliśmy zamówienie na dodatkowe próbki do wymazu, żeby można było pobrać własnymi siłami, czyli przez nasz personel szpitalny czy pielęgniarki w domach pomocy społecznej i dostarczamy my do laboratorium w celu zbadania tych próbówek, tych wymazów.